Chciałbym się Was zapytać, czym jest dla Was teatr?
To teatr dla nas jest nowym przeżyciem, czymś takim, co najpierw trzeba wszystko ustalić, a potem z kolejnymi próbami idzie nam coraz lepiej, dzięki czemu wszyscy się cieszą.
No też dla nas myślę, że przede wszystkim teatr jest e, miejscem, gdzie możemy rozwijać swoje pasje, szkolić się i pokazywać, że warto przełamywać e, wszystkie swoje trudności i gdzieś tam bariery w głowie.
Zatem jakie są mm, wyzwania, jeśli chodzi o taki teatr, jaki mieliście Wy podczas zajęć z pierwszakami?
No to na pewno to, że często nie znamy do końca osób, które mamy w grupie pod względem tego, jak będą pracować w takiej formie i trzeba się wszystkiego nauczyć dopiero, co czasem, jeżeli jest brak czasu albo ktoś nie przyjdzie na próbę, może być problematyczne.
No i też myślę, że publika, bo nigdy nie wiemy, jak się zachowa, zwłaszcza jeśli to są małe dzieci, które mogą przeszkadzać, a mogą y, uważnie słuchać i dobrze się na tym bawić.
A jak to jest z przygotowywaniem materiałów? Bo wydaje mi się, że teatr Kamishibai wymaga sporo takiego przygotowania, patrząc na te wszystkie rysunki tutaj.
No to najwięcej oczywiście nam zeszło z rysunkami właśnie, a tak to jest o tyle lepiej, że jednak całości tekstu się nie trzeba uczyć, tylko większość się czyta, chociaż pojedyncze sceny są takie, że aktorzy wychodzą przed teatr i mówią to z pamięci, ale nie ma tego jakoś bardzo dużo.
No tak, oczywiście y, można się uczyć tekstu i to odgrywać, ale można też wszystko czytać, to w zależności kto jak się czuje. Y, No ale najwięcej chyba było problemów z rysunkami, żeby y, były w miarę podobne niektóre, bo takie musiały też być, żeby ładnie wyszły.
Mam do Was takie pytanie. Czy chcielibyście w przyszłości być prawdziwymi aktorami i gr- brać udział w teatrze?
To ja jestem w sumie w grupie teatralnej też i parę razy się próbowałem dostać na jakiś casting, więc jakieś trochę doświadczenie też mam. Raczej jako taka główna praca nie, ale lubię to po prostu.
Tak, ja też tak mam, że bardzo lubię aktorstwo i to jest moja pasja, ale myślę, że ra- raczej jako zawód nie chciałabym e, być aktorką, ale tak hobbystycznie myślę, że jak najbardziej.
E, Co teraz planujecie w związku z teatrem Kamishibai? Czy macie jakiś y, kolejny występ zaplanowany?
No to osoby, które w sumie tutaj są, no to z panią Dorotą mamy taką małą grupę teatralną M T M i występujemy po bibliotekach i w przyszłym roku myślę, że również będziemy.
Tak, Młody Teatr Młodych rozwija się prężnie i mamy nadzieję na coraz więcej występów.
Super. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Dzięki. Dzięki. Dziewczyny, mam do Was pytanie. Jakie emocje budzą w Was przedstawienia w teatrze Kamishibai?
No to u mnie to na pewno będzie ekscytacja, bo jednak e, ja nie jestem w grupie teatralnej długo e, i e, jest to takie dla mnie dość nowe przeżycie, ale lubię to robić.
No to jest podekscytowanie, stres też, trochę czuję stres, ponieważ nie wiem właśnie, na jaką widownię trafię, ale przede wszystkim jest ekscytacja.
Jeśli chodzi o całą widownię, co obserwuje Wasz spektakl, to co czujecie, kiedy widownia jest zadowolona?
E, Na pewno zadowolenie z samych siebie, e, jednak tą dumę, że udało nam się wciągnąć w to przedstawienie widownię, bo w Teatrzyku Kamishibai chodzi nie tylko o to, aby wystawić sam teatrzyk, ale żeby właśnie jeszcze zainteresować całą widownię.
No to jeżeli dzieci wykazują tą radość, to czujemy się właśnie tak docenieni, że nasza praca nie poszła na marne. No. <laughs>
Jak długo jesteście związane z teatrem Kamishibai tutaj w szkole?
E, Ja jestem od września e, i to się zaczęło w ten sposób, że pani Dorota na lekcjach wystawiała nam różnego rodzaju teatrzyki. E, Byłam na początku na widowni, spodobało mi się i powstała właśnie grupa M T M Młody Teatr Młodych. E, Zaczęliśmy wystawiać teatrzyki, tak jak już kolega wcześniej wspomniał, e, w bibliotekach E, i nasz, nasza grupa się rozwija, że tak powiem.
No to moja przygoda z teatrzykiem Kamishibai zaczęła się rok temu w styczniu, kiedy to pani Dorota na lekcji polskiego zapytała się nas, kto chciałby wystawić teatrzyk na dniu otwartym szkoły dla, pierwsza, dla pierwszaków. I zgłosiłam się i tak trwa do teraz.
Jakie są korzyści poza emocje, emocjami związanymi z widownią? Czy odczuwacie jakieś korzyści z brania udziału właśnie w takim teatrze?
E, Tak, ja odczułam, e, dlatego że e, przez to, że zaczęłam brać udział w właśnie teatrzykach, e, trochę przezwyciężyłam swój, że tak powiem, lęk przed wystąpieniami, występ, występami publicznymi e, i e, odkryłam so- w sobie nowe hobby po prostu.
Y, No to y, przez to, że rozwijam swoją pasję, też y, myślę, że dodało mi to odwagi i pewności siebie.
No i takie ostatnie pytanie, jakie do Was mam, to czy chcecie w przyszłości zostać takimi prawdziwymi aktorami w takim prawdziwym teatrze? Jak się na to zapatrujecie?
E, Ja myślę, że nie pójdę w tym kierunku i jest to dla mnie po prostu teraz przygoda, jakieś nowe doświadczenie, ale na dłuższą metę nie wiążę z tym swojej przyszłości.
Kiedyś myślałam o aktorstwie, ale tak jak koleżanka, y, to jest bardziej dla mnie hobby.
Bardzo Wam dziękuję za ten poświęcony czas i życzę sukcesów w teatrzyku Kamishibai.
Lekcje z teatrzykiem Kamishibai związane są z tym, że realizujemy projekt Między nami wszystko gra. To jest projekt na lekcjach języka polskiego. Mam pytanie do Was, czy dzięki temu projektowi te lekcje języka polskiego są trochę inne? A jeżeli są inne, to co jest innego? Co Wam to daje? Czego się nauczyliście? Czy chcielibyście, żeby te lekcje w taki sposób dalej wyglądały?
Myślę, że na pewno są trochę inne, bo jednak nie jest to siedzenie w ławkach i czytanie tekstu z podręcznika, tylko czasem można się trochę poruszać, gdy pani poprosi o wystąpienie nagle na środku, nie wiedząc w sumie, o co chodzi, dzięki czemu jest też o wiele ciekawiej, a często nawet śmieszniej.
Antoś, ty mówisz teraz tutaj o takiej sytuacji, kiedy ja robię teatrzyk i wciągam was jako widownię, żebyście nagle stali się aktorami. O to chodzi? Okej, czy to jest łatwe?
Dla mnie tak, chociaż wiem, że dla niektórych, którzy nie mają jednak takiego doświadczenia, to raczej czasem może być problem.
Odwołując się do tego pierwszego pytania, to moim zdaniem te lekcje są dużo ciekawsze i możemy właśnie też poznać różne kulturowe, w sumie to różne kultury z innych krajów i nie tylko. I mi się bardzo to podoba, myślę, że naszej całej klasie też, bo są te lekcje, no właśnie tak jak mówiłam, ciekawsze, możemy się na nich pobawić i czasami sprawdzić, czy potrafimy coś nowego zrobić. No i przy okazji jeszcze uczymy się nowych rzeczy, nie tylko o teatrzyku, ale też o naszym języku.
E, Odpowiadając na pani pierwsze pytanie, e, dla mnie e, lekcje z teatrzykiem są e, zdecydowanie ciekawsze e, i jest też to dla mnie dość e, dobre rozwiązanie, e, ponieważ z nie wszystkimi osobami z klasy mam aż tak dobrą relację, więc dzięki takiej pracy w grupie zdecydowanie ta klasa się jednoczy ze sobą.
Gdy przygotowywałam lekcję y, Ogród Niebios, to było związane z Japonią, y, przygotowałam japońską muzykę y, i przyznaję dzisiaj szczerze przed Wami, że ja to zrobiłam na totalnym spontanie, dlatego że ja nie miałam czasu y, dobrze tego przygotować. Ja znałam treść, znałam wszystko, miałam przygotowaną muzykę, ale jak pójdzie spektakl, do końca tego nie wiedziałam. E, Przejmowałam się tym bardzo, a później, gdy e, teatrzyk już był zamknięty, kiedy zgasło światło, to wy powiedzieliście, że to był najlepszy teatrzyk, jaki oglądaliście. I dla mnie to było niesamowite i dlatego ten praca metodą teatru kamishibai jest fajna, bo y, czasami nas mocno zaskakuje, tak jak mnie wtedy wasza reakcja na, na ten japoński teatr. Czy chcecie jeszcze coś powiedzieć od siebie? Chcecie, żeby to było kontynuowane? Czy robimy to dalej?
Ja myślę, że jak najbardziej. Teatrzyk Kamishibai już myślę, że nie tylko w moim, ale w nas wszystkich sercach znalazł specjalne miejsce. Bardzo to polubiliśmy i myślę, że musimy dalej kontynuować, bo tak jak mówiłam, to jest super metoda moim zdaniem. No i dodatkowo też chciałam wspomnieć o teatrzykach, które niektóre to były prawdziwe historie, a niektóre wymyślone i ze wszystkich można się było czegoś nauczyć. Tak jak mieliśmy historię o Arctowskim, w której poznaliśmy jego przygodę na Antarktydzie, o Simonie Kossak, którą poznaliśmy i jej piękną miłość do zwierząt, ale też na przykład o księciu Husajnie, która była wymyślona, ale była bardzo prawdziwa i się przydaje w prawdziwym życiu to, co było w niej zawarte.
Bardzo dziękuję. Ja dzięki Wam, dzięki Waszej pracy i zaangażowaniu też się dużo uczę. No to robimy to dalej. To dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.